Polscy sportowcy walczą na Igrzyskach Olimpijskich w Rio, realizują swoje wielkie marzenia, ale kiedyś mieli te niewielkie, kiedyś mieli jakiś początek drogi, jakiś start. Ten początek był w szkole, ten początek wiązał się ze szkolnym tornistrem, w którym było wszystko to, co trzeba. I tobie ten tornister też pomoże realizować swoje marzenia. Najpierw małe, krok po kroku, a potem może te wielkie, sięgające nawet Igrzysk Olimpijskich. Ten tornister pełen uśmiechów ma być dla ciebie wielką nadzieją i wielkim impulsem. I życzę ci, żeby każdy krok w szkole był przypomnieniem i radości, zwyciężania i celu osiągania wielkich marzeń. Wszystkiego dobrego. Razem z tym tornistrem. Przemysław Babiarz.